Dzień przypatrujemy się tajemnicy Kościoła. Nasi biskupi dali nam hasło roku duszpasterskiego: wierzę w Kościół Chrystusowy. Kościół Chrystusowy, który jest Kościołem relacyjnym. Relacyjność Kościoła, to o tym mówiliśmy 2 dni temu, wynika z tego, że zostaje zrodzony przez Chrystusa. Chrystus rodzi swoją oblubienicę, czyli Kościół, i dialoguje z nią. Na wzór tego dialogu Chrystusa z Kościołem my winniśmy dialogować ze sobą. Winniśmy być w relacji. Winniśmy być w relacji. Kościół jest relacyjny. Bazyli Wielki, czyli ojciec Kościoła, żyjący tam w IV wieku, powie nam, kto nie widzi Kościoła jako relacyjnego, ten go zabija. Kto blokuje relacyjność. Fundamentami Kościoła są wiara, nadzieja i miłość. Nadzieja i wiara w pewnym momencie przestają nam być potrzebne. To jest chwila naszej śmierci, kiedy widzimy Boga takim, jaki On jest. A Bóg jest miłością. Wiara, nadzieja i miłość towarzyszy nie tylko nam, ale też Bogu. Bóg ma zawsze nadzieję, nadzieję na nas. Zawsze wierzy w to, że jesteśmy zdolni do miłości. Nawet jako ludzie, którzy grzeszą. I dzisiejsze słowo, które przychodzi do nas w liturgii, pokazuje nam krzyż. Chrystus mówi, kto nie weźmie, kto nie zaprze się samego siebie i nie weźmie krzyża na mój wzór, nie jest mnie godzien. I krzyż również niesie Kościół. Tym krzyżem Kościoła, podobnie jak krzyż Chrystusa, są nasze grzechy. I tajemnicy grzechu, tajemnicy odpuszczenia grzechu i tajemnicy grzesznego Kościoła nie jesteśmy w stanie zrozumieć bez sakramentu miłosierdzia. Ja zawsze powiadam, że ja jestem księdzem niewierzącym. Ja nie wierzę w przypadki. Nie jest przypadkiem to, że dzisiejsza Ewangelia daje nam taki obraz. Obraz krzyża. Krzyż, który niesie Kościół, to krzyż naszych grzechów. Naszych grzechów. Z wielkim podkreśleniem naszych. Kiedy sami doświadczymy miłosierdzia, odpuszczenia naszych grzechów, jesteśmy w stanie zrozumieć to, że ktoś może popaść w grzech. I tutaj nie chodzi o to, żeby usprawiedliwić grzech, ale żeby zrozumieć człowieka, który popełnił grzech. Nie da się zrozumieć człowieka, który popełnił grzech, samemu nie doświadczając miłosierdzia.
I Kościół od samego początku swojego istnienia doświadcza grzechu. Każdy z apostołów ma mniejsze lub większe grzechy. Każdy z nich w jakiś sposób nie domaga. I kościoły, które zakładają, też nie domagają. Też nie domagają. Kiedy Kościół rzymski, czyli nasz, podzielił się z Kościołem wschodnim, to jeden i drugi nie domaga. Nam brakuje ducha wschodu, a wschodowi brakuje naszego ducha. Świetnie zauważa to papież Jan Paweł II, mówiąc, że Kościół ma dwa płuca. I kiedy oddycha się jednym płucem, jakoś przeżyć można, ale to niepełne życie. Grzech jest czymś, czego doświadczyć może każda i każdy z nas. Grzech może być dla nas czymś, co nas totalnie pogrąży albo sprawi, że będziemy wzrastać w świętości. Te grzechy bardzo bolą. Skutki grzechu bardzo bolą. I im wyżej w Kościele się patrzy godnością, ale nie godnością chrztu, tylko tą marną godnością, którą przyjmują duchowni, tym bardziej grzech boli. Tym bardziej robi zadrę na sercu Kościoła. Zwykliśmy patrzeć na godność w perspektywie, im ktoś ma więcej przed nazwiskiem tytułów, tym jest ważniejszy. Święty Augustyn na to patrzy troszkę inaczej. Każda godność kapłańska, każda godność zakonna nie jest godnością. Godnością jest chrzest. Każda inna godność jest powodem do sądu. Augustyn, który przyjmuje godność biskupa, mówi: nie macie nade mną miłosierdzia. Nie macie nade mną miłosierdzia. I Augustyn przeżywa swoje życie, wystarczy zobaczyć to w wyznaniach, w takim pamiętniku, który napisał, że biskupstwo jest czymś, co jest jego najcięższym powodem do wyrzutów. Do tego stopnia, że w trzecim rozdziale od końca pisze tak: Boże, moja miłości, jakim pięknym byłoby życie bez godności, które zostały na mnie zesłane przez lud. Niestety w ciągu dziejów chrześcijaństwa zaczęto patrzeć na godność jako na coś, co wyróżnia. I dzisiaj mamy z tym strasznie wielki problem.
W czym Kościół ma problem? W czym mają problem, niestety muszę to powiedzieć duchowni, zaczynam od siebie. W przyznaniu się do błędu. Święty Grzegorz Wielki powie nam tak. Nie grzech jest naszym problemem, bo każdy grzech został odkupiony przez Chrystusa na krzyżu. Największym problemem jest to, że ktoś nie umie przyznać się do grzechu, bo wtedy nie można dać mu rozgrzeszenia. Bo warunkiem rozgrzeszenia jest żal, żal za grzech. Żeby pokazać, w jak ciekawej kondycji Kościół mógł być i jak bardzo przyznawał się do grzechu, jest jedna z modlitw w mszale. W wieku XI księża zaczęli dodawać do liturgii pewne modlitwy prywatne. I Sobór Watykański II te wszystkie modlitwy prywatne z mszału powycinał, oprócz jednej, która została dodana w wieku IX, a tak weszła już do mszału w wieku XI. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś apostołom swoim: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i umacniaj w jedności. To jest prywatna modlitwa księdza, którą kiedyś ksiądz odmawiał przed przyjęciem komunii. Zostaje ona dopisana w wieku, kiedy kwitnie w Kościele symonia, czyli sprzedawanie urzędów, sprzedawanie sakramentów, wszystko co najgorsze, co zostaje potępiane przez kolejne 5 soborów. I Sobór Watykański II, reformując mszał, stwierdził, że tej modlitwy nie można z mszału wyrzucić. Bo ona ma przypominać o tym, że żeby przyjąć Eucharystię, trzeba przyznać się do grzechu. Jeśli nie przyznasz się do grzechu, wtedy Eucharystia niczego w tobie nie zmieni. Niczego w tobie nie zmieni. Ten sam Bazyli Wielki mówi, jeśli nie przyjmujesz Eucharystii z czystym sercem, uznawszy swoich grzechów, to nie jest uczta spotkania z Chrystusem, tylko czysta magia. Bo jeśli Eucharystia nic w nas nie zmienia, to jak na to popatrzeć? Wychodzi gościu w dziwnym stroju, zaczyna mówić jakieś dziwne rzeczy, a wszyscy klękają przed kawałkiem chleba. Czysta magia.
Czy wróżka mogłaby zrobić to samo? Pewnie. Po co my to robimy? Po to, żeby przyszedł do nas Chrystus. Eucharystia, ten chleb może coś w nas zmienić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przyznamy się do grzechu. Kiedy powiemy: Panie, ja nie jestem godzien. I powiemy to z czystym sercem. Nie jestem godzien tego, co dajesz mi w Eucharystii. Nie jestem tego godzien. Jeśli tego wcześniej nie zrobię, to ona niczego nie zmieni w moim życiu. Niczego. I możecie zobaczyć takich biskupów. W historii mogliśmy zobaczyć takich papieży, mogliście zobaczyć takich księży, możecie zobaczyć takie osoby skonsekrowane, które nie uznawszy swojego grzechu, przyjmują Eucharystię i ona niczego w ich życiu nie zmienia. Niczego. Dlatego razem z wami ksiądz mówi: Panie, nie jestem godzien. Nie jestem. I kiedy powie to z serca, faktycznie Eucharystia zmienia coś w jego życiu. Robi to, o czym mówi papież Franciszek, czyli gładzi grzech. My w mszale mamy trochę to dziwnie przetłumaczone. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Święty Jan tak nie powiedział. Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Grzech jeden. Czyli brak miłości. Brak miłości to jest podstawowy grzech, który możemy popełnić. I Eucharystia, która przychodzi do naszego serca, Chrystus, który przychodzi do naszego serca, wlewa w nasze serce miłość do patrzenia na siebie, na bliźniego i spojrzenia z miłością na Boga, który mnie kocha. Tylko tak możemy zrozumieć tajemnicę Kościoła. Wiara, nadzieja i miłość jako fundament, jako podstawa funkcjonowania, jako takie credo, bez którego Kościół przestaje być Kościołem, a staje się zwykłą organizacją dobroczynną, charytatywną, czy nazwijmy to jak chcemy. Bez wiary, nadziei i miłości Kościół przestaje być Kościołem. Ale jeśli Kościół nie ma poczucia własnej grzeszności, wtedy staje się czymś, co staje się tylko karykaturą. Kiedy wychodzi przed was facet w takim dziwnym wdzianku i mówi: jestem wyższy od was, jestem lepszy od was.
Jestem tak jak wy grzeszny. Jeden z ojców duchownych w naszym seminarium, kiedy tłumaczył nam tajemnicę kapłaństwa, powiedział nam tak. Jeśli myślicie, że zostaliście wybrani, bo jesteście najlepsi, to jesteście w wielkim błędzie. Bo Pan Bóg wybiera czasami księży jako te dzieci, które on użył określenia specjalnej troski. Nie chcę tu nikogo obrażać, broń Boże, tylko chcę pokazać pewien obraz. Czyli dziecko, które nie za bardzo potrafi sobie poradzić w życiu i trzeba je mieć zawsze blisko siebie. Bo jak nie będzie blisko rodzica, to będzie robiło głupoty. I spróbujcie tak popatrzeć na każdego z nas. Jako na kogoś, kto potrzebuje modlitwy. Kto nie potrzebuje tylko i wyłącznie sądu, ale modlitwy przede wszystkim. Który jest być może większym grzesznikiem od was. Ale dlatego, że wy jesteście mniejszymi grzesznikami, to możecie przed Bogiem za nas prosić. A tajemnica miłości jest taka, że to dziecko, które nie umie sobie zbytnio poradzić, kocha się najbardziej. Na koniec tego kazania chcę powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, to was przeprosić, bo przepraszania nigdy nie jest za dużo. Za każdy grzech, za każdy grzech, od tych grzechów największego kalibru, do tych grzechów najmniejszego kalibru, które zrobiłem ja albo wszyscy ci, których nazywacie księżmi. Bo to czasami my jesteśmy tym krzyżem, który wy musicie nieść jako Kościół. Czasami tak jest. Czasami duchowny buduje, a czasami duchownego trzeba poprowadzić. Trzeba go poprowadzić. I czasami trzeba to zrobić w sposób bardzo ostry. I nie bójcie się tego zrobić w sposób bardzo ostry. Bo jak widzicie grzech, to z grzechem trzeba walczyć, a nie mówić, nic się nie stało. Grzesz dalej, oby ci było lepiej. Nie. Z grzechem należy walczyć. Z grzechem należy walczyć. O tym bardzo często powtarza papież Franciszek, a za nim dwóch kardynałów Polaków, których niedawno mianował. Kardynał Krajewski i kardynał Ryś. Na czym polega problem księży? Mówią, to nie ja zgrzeszyłem. A co zrobiłeś, żeby twój brat nie zgrzeszył? Co zrobiłeś, żeby twój brat nie zgrzeszył? Widziałeś jego problem? I przeszedłeś, pogłaskałeś. Grzesz dalej. Ja nie widzę.
Grzech jest czymś, z czym winniśmy walczyć. Na grzech nie pozwalać. Ale Kościół to nie tylko i wyłącznie grzech, ale to również przebaczenie i dążenie do wspólnego celu. Powiedzieliśmy sobie o tym wczoraj. Jakie jest główne zadanie Kościoła? Zbawienie. O zbawieniu będziemy mówili jutro. I chciałem, jutro wam podam przykład, w którym ja zrozumiałem, że Kościół jest moją matką. Zrozumiałem, dlaczego mam taką mamę, jaką mam. Ale to jutro. Głównym celem Kościoła jest zbawienie, zbawienie. I błagam was, jak opublikowano niektóre filmy takich, a nie innych autorów o księżach, klęczałem na środku kościoła świętego Floriana i przepraszałem ludzi za to. A dzisiaj nie będę przed wami klękał, bo nie mam takiej możliwości mikrofonowej, ale gdybym mógł to zrobić, to bym to zrobił. Proszę was, aby nikt, żaden ksiądz, żaden biskup, ani żaden papież nie odebrał wam największego skarbu, który ma Kościół, czyli zbawienia. Abyście się tak nie zgorszyli księdzem duchownym, osobą, która jest w Kościele, że powiecie Chrystusowi nie. Błagam was o to. Święty Franciszek z Asyżu dostał jako kapelana pierwszego klasztoru największego gangstera, księdza gangstera w Asyżu. I w swoich niedłużych listach, bo zostały po nim 4 listy, pisze: Panie, pozwól mi spojrzeć na Ciebie pomimo tego grzesznika, a jego zbaw. I jak będziecie widzieli gangstera, to po pierwsze poproście o niego zbawienie, żeby się nawrócił, bo to jest mu bardzo, ale to bardzo potrzebne. I nigdy nie pozwólcie sobie zabrać skarbu Eucharystii. Nigdy. Piotr zgrzeszył, Andrzej zgrzeszył, Bartłomiej zgrzeszył, Szymon zgrzeszył. Zgrzeszyli papieże, zgrzeszyli biskupi, zgrzeszyli księża. Grzeszy każdy człowiek. Ale nie pozwólcie, żeby grzech wam zabrał Chrystusa, bo Chrystus na krzyżu zgładził grzech. Nie pozwalajcie na grzech, ale niech grzech nie będzie tym, co wam zabierze Chrystusa. I o to was błagam. Amen.